Walczak pewnie. O, nie, siostra. Słucham? No. No i co?
Ojeja!
O, jaki malutki.
Ojeja!
Malutki. <laughs>
Ojeja! Nagrywasz to?
Że co, że co?
Nagrywasz?
Tak.
Aha. A no dobra, no to jutro zobaczę, jak nie jest porysowany i czy on jest klejony, czy to, no to ja go obejrzę. Dobra, to jutro o 11.
A się bawi, zobacz. No ale fajnie.
Gryzie go.
Ojej, ja pierdykam.
Gryzie go.
Snopę mu wsadza.
Nie, no to pójdziesz ze mną, nie?
O Jezu.
O, jakie super one są.
Dobra. No, dobra. Dobra, to jutro koło 11 będę u ciebie.
Zajebiste są.
O Jezu.
<laughs>
Głupalki.
Zajebiste są, nie?
Mhm.
Ten czarny taki nieśmiały bidulek.
No.
No.
Maluszku.
A no jasne, no zobaczę, dobra.
Jeszcze się boją, one cały czas są, wiesz, z mamą. Nie są tak z ludźmi jeszcze, nie?
Ja już tam odpowiednio te posunięcia zrobię. No dzięki, to na razie. To co?
Malusiu.
Koło 11, koło 11. No na razie, dzięki.
Ta biała broni tamtego.
Tak.
No tamten też trochę warknął.
Ojej, ojej.
Ta biała taka wygląda, jakby bardziej kudłata była, ale może za to, że jest biała, nie? Na czarnej sierści tak nie widać. A tłuste skubańce.
No takie same labradory małe. Takie bąbelki.
Bąbelki, ty, bąbelku, ty. Bąbelki, bąbelki. W robocie to przeżywał cały czas.
A zobacz, ten czarny, czarna ten.
Niech się pani nie uderzy tu o kant stołu.
Nie, nie.
No, bo będzie jakby wypadek u mnie był w pracy, to ja nie wiem. Bąbelki!